I teraz przechodząc do tych miłych gości, bo to jest taki w zasadzie element numer jeden, który ja bym poruszył, jeśli chodzi o sam friendzone, o same takie ryzyko trafienia do, do tego friendzona. Otóż miły gość zdecydowanie zbyt często będzie wierzył w to, co ona mu powiedziała. Czyli zbyt często będzie łykał, kolokwialnie mówiąc, takie jej teksty, że ja to się nie daję dotykać na pierwszej randce, tak? Albo ja na przykład nie pójdę do chłopaka w ciągu, nie wiem, trzech pierwszych randek, bo on sobie pomyśli, że jestem łatwa. I bardzo często taki miły gość będzie te logiczne komunikaty, te tak zwane właściwie bzdurne komunikaty analizował w sposób logiczny, przyjmował na wiarę i będzie myślał, że to po prostu jest prawda, że rzeczywiście nie wolno jej dotykać na pierwszej randce. I teraz zadaj sobie proste pytanie, jeżeli jesteś takim miłym gościem, albo kiedykolwiek byłeś, czy gdyby tam się pojawił, nie wiem, Brad Pitt, albo jakiś tam Banderas czy DiCaprio, nawet nie wiem, jaki teraz aktor jest atrakcyjny dla kobiet, no powiedzmy jakiś tam DiCaprio, to czy ona by też powiedziała, że ona się nie daje dotykać na pierwszej randce, czy może sama by zaczęła go dotykać, tak? Więc wiecie, są sytuacje, kiedy te wszystkie tak zwane zasady, które dziewczyna ci mówi, odchodzą do lamusa i po prostu przechodzą na dalszy plan, nie mają żadnego mm, znaczenia.